To dźwięk dobry, popołudniówka Polskiego Radia Katowice. Przenosimy się do Dąbrowy Górniczej, gdzie w samym centrum miasta postawionych zostało kilkanaście przenośnych toalet. Wszystko z okazji jutrzejszego Światowego Dnia Toalety. Dodatkowo podczas happeningu młodzież z liceum plastycznego oraz graficiarze tworzyli obrazy estetyczne i nowoczesne. Jaka jest idea takiej akcji? Jak bardzo toalety są nam niezbędne? To sprawdzał nasz reporter.
Można się obyć bez miłości, można się obyć bez pieniędzy, ale bez toalety jest bardzo trudno, no i najczęściej jest to karalne w warunkach miejskich.
To jest czasem kwestia życia i śmierci, czy, czy się z niej skorzysta, czy nie, bo jednak człowiek jest człowiekiem, musi z niej skorzystać, nic na to nie poradzi.
Potrzeby są różne, wyższe, niższe, średnie i czasami załatwianie tej czy innej potrzeby owocuje tym albo innym skutkiem w zależności od tego, gdzie tą potrzebę załatwiamy, prawda?
Happening ma służyć uświadomieniu ludziom, że ten temat do tej pory tabu musi zostać przełamany.
Grzegorz Janik, organizator happeningu.
Nie każdy ma świadomość, że dwadzieścia lat temu nie było czegoś takiego jak przenośna kabina sanitarna. Przez te lata jest to ogromny postęp od takich kabin typu Sławojka, aż po te najnowocześniejsze, które tutaj można zobaczyć na, na tym happeningu.
Malarze, graficiarze. Skąd oni na takim happeningu?
W dzisiejszych czasach kabiny toaletowe, podobnie jak i graffiti na ścianach budynków, stały się stałym elementem krajobrazu miejskiego. Stąd nasz pomysł, aby udoskonalić ten tegoroczny Światowy Dzień Toalety i połączyć te dwa znamiona współczesnego miasta. Tak jak dobrze wykonane graffiti to sztuka przez duże S, tak współczesna kabina to toaleta przez duże T.
Czym dla ciebie jest w ogóle malowanie graffiti?
Życiem. To nie jest po prostu zawód, tylko to jest moje hobby, pasja.
Często zdarza wam się brać udział w takich akcjach?
No, myślę, że tak.
Nazwa graficiarz to chyba jest złe określenie, prawda?
Niby tak. Po prostu graficiarz a wandal to są dwie różne rzeczy, bo wandal maluje na ścianach, załóżmy nielegalnie, a graficiarz, artysta tak jakby, no to maluje po prostu na legalnych ścianach, no i na zamówienie, tam gdzie wolno.
Cześć, jak masz na imię?
Bartek Filipowicz.
Tutaj widzę, pan zapisuje twoje imię i nazwisko.
Jest, wyślemy tą karteczkę do nieba. To jest kartka pocztowa. Jeżeli ktoś taką kartkę znajdzie i wrzuci ją do skrzynki na listy, to wtedy dostaniesz jakąś nagrodę od nas. Puścisz ten balonik, teraz tego zostaw, a tego puść.
No, otwórz rączkę.
No puść.
Otwórz, patrz jak będzie leciał, patrz. Wow.
Gdzie byś chciał, żeby twój balonik poleciał?
E, do Mikołaja.
Czy wy pamiętacie, jak wasi rodzice dwadzieścia lat temu chodzili e, za czymś takim?
Wiem, że tak było, o. Wiem, że tak było.
Tak było, więc to jest wasz prezent dla was. Taki widok był bardzo częstym widokiem na naszych ulicach. Teraz walczymy o to, żeby z tym nie było problemu, żeby w każdym miejscu gromadzeń ludzi, czyli przystanki autobusowe, było można spokojnie skorzystać z toalety.
Przed chwilką przychodzili tutaj organizatorzy właśnie z papierem toaletowym na e, ramieniu. Z czym się panu to kojarzy?
Z Czasami P R L-u, kiedy, kiedy było to nazywane podłużny przedmiot pożądania, jakoś tak.
To i to i dla każdego, można by powiedzieć, albo przynajmniej toaleta dla każdego yy, wtedy, kiedy trzeba. To nagranie przygotował Marcin Wielgus, bo bez toalety żyć się nie da. A tak w krzaki to głupio i zimno.